Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Anteny Instalator Sat TV. A dzisiaj taki odcinek niezwiązany z Sat TV, bo chciałem Wam pokazać, co mam na moim iPhone'ie, iPhone'ie 15 Pro i przy okazji powiedzieć Wam, jak mi się jego użytkowało przez kilka miesięcy. Kupiłem go kilka miesięcy temu, nie pamiętam ile dokładnie, ale jak na razie się dobrze spisuje, sporo mam tu rzeczy poinstalowane. Tym iPhone'em zawsze nagrywam każdy film i short jest robiony, nagrywany na YouTube. Ten film pod nadajnikiem Lublin Piaski, jak nagrywałem, również był nagrany iPhone'em. Bardzo ładna kamera jest, bardzo ładnie nagrywa. Teraz, żeby nagrać ten film, to film nagrywam Samsungiem Galaxy A51, moim starym telefonem, bo dwóch iPhone'ów nie mam. I tak, w pierwsze po włączeniu iPhone'a to mamy ekran blokady. Na tapecie sobie ustawiłem tak jak zazwyczaj jakąś postać z anime. Czasami sobie zmieniam te postacie. To jest akurat postać z anime Touhou. Chyba tak się to czyta, o imieniu Ran. Ale jak widać w iPhone'ie jest tak, że jak się weźmie tutaj, to iPhone zapamiętuje poprzednie tapety, że można sobie wrócić do tej, co się miało kiedyś. O. I tutaj mi iPhone pozapisywał wszystkie tapety. Dzięki temu, jak chcę wrócić do starej, to nie muszę jej na nowo szukać. Akurat internet, te tapety sobie z internetu ściągam. Kolejna rzecz, którą zmodyfikowałem na ekranie blokady, to jest zegarek, bo on był trochę cieńszą czcionką narysowany i w takim kolorze białym, gdzie słabo go było trochę widać. Pogrubiłem czcionkę i zmieniłem na kolor fioletowy. No i oczywiście te systemowe, tak jak zazwyczaj, czyli latarka i aparat, to już było fabrycznie. Oczywiście telefon mam odblokowany na skan twarzy, nawet tutaj mi złapało skan twarzy, już odblokowało, ale mam też dodany kod, w razie jakby twarzy nie rozpoznano. No i tak, odpalamy sobie telefon i na ekranie głównym mam tutaj takie, co jest w iPhone'ach, taki widget, on jest fabrycznie dodany. To jest fajne, bo mi się przydaje, bo pokazuje mi tutaj stopień naładowania telefonu. Tutaj w tym pod ikonkiem Bluetooth pokazuje mi stopień naładowania zegarka. To jest zegarek Lenovo, on jest połączony cały czas z Bluetoothem w iPhone'ie i pokazuje stan naładowania. No i jeszcze jak włączam ze słuchawki, słuchawki jakie już używam, to są na razie Baseusy, bo niestety Samsungi mi się popsuły, oddałem na gwarancję. I pokazuje stopień naładowania słuchawek tutaj. Pomimo tego, że słuchawki nie są od Apple, nie są to AirPodsy, to i tak pokazuje stopień naładowania ich.
No i tak, te takie podstawowe rzeczy systemowe, czyli notatki, pogoda, ta od Apple, zegarek, sobie tutaj ustawiam zawsze budziki, zdjęcia, proszę bardzo, tu mam pełno zdjęć, takich, także no, takie pełno zdjęć. Ogółem filmy na YouTube teraz już nie trzymam na telefonie w całości, bo szkoda mi jest po prostu pamięci, a i tak jak nagram film na YouTube, to film później mam skopiowany na serwer NAS. Wszystkie filmy YouTube'owe trzymam na serwerze, także na telefonie nie muszę ich trzymać. O, między innymi tutaj o Lublin Piaski, stałem pod tym nadajnikiem. Jest na tym film na kanale. Bardzo ogromny nadajnik. Tak. Kolejna rzecz to jest OLX, aplikacja. Na OLX-ie mam moje ogłoszenie z instalacji antenowych. To jest moje ogłoszenie. Mam tutaj ją zainstalowaną specjalnie po to, żeby móc na bieżąco sprawdzać. Tutaj mam czat, żeby jak ktoś mi napisze na ten czat, jakiś klient, to mi wyskakują powiadomienia, także aplikacja OLX-a jest. Facebook oczywiście, na Facebooku ogółem mało siedzę, ale czasami coś tam oglądam. Messenger. O, z Messenger sobie piszę sobie z Sebastianem, SP2SNF na Messengerze, także z Messengera korzystam praktycznie cały czas, bo piszę na Messengerze z Sebastianem. WhatsApp, też dodatkowo taki komunikator do pisania z moją mamą. Poczta, tu jest poczta. Ostatnio napisałem maila do MR Service, Daisy, czyli MR Service, to jest jego mail. No i tak, aplikacja, która chodzi non-stop na tym telefonie, to jest aplikacja, która chodzi cały czas. YouTube na tym telefonie chodzi praktycznie cały dzień, 7 dni w tygodniu, bo ja zawsze słucham muzyki całymi dniami z YouTube'a, przeglądam wszystko, publikuję filmy, także YouTube jest moją główną aplikacją. Na YouTubie oczywiście mam mój kanał, Anteny instalator Sat TV, tutaj są muzyki, słucham też w tym momencie sobie słuchałem. Także tak. Także YouTube cały czas chodzi. Wszystkie filmy, jakie oglądam, to na YouTubie. Nie oglądam żadnych filmów jakichś tam iMovie. Bo mam tutaj te Miałem przynajmniej, a już usunąłem to chyba, ale od Apple jakieś tam iMovie daje, jakieś tam Apple TV, ale to wszystko jest płatne, dlatego wolę YouTube'a, z YouTube'a mi się najlepiej korzysta. To jest YouTube Studio, używam tej aplikacji do zmieniania tytułów na przykład filmów, zmieniania miniaturek z telefonie zdalnie, filmów na moim kanale Opera, przeglądarka internetowa, bo ogółem na iPhone'ie zawsze jak się z iPhone'em jest przeglądarka Safari. Safari to jest przeglądarka <coughs> od Apple, ale powiem szczerze, ja jakoś nie mogę się przyzwyczaić do tej Safari, jakoś mi ta Safari nie podchodzi, więc zainstalowałem sobie Operę. Opera też jest fajna, bo ma funkcję blokowania reklam na YouTubie i na różnych innych stronach, także reklamy mnie nie denerwują na Operze. Ma Arię, czy taką asystentkę AI, z której kiedyś korzystałem. Ma VPN-y, ma naprawdę dużo funkcji, a jest to wszystko darmowe, także fajna rzecz, także korzystam z Opery, ale mam tutaj też awaryjnie Chroma, ale ogółem Opera to jest Google, no. Opera to wyszukiwania są takie same, nawet tutaj jest takie wyszukaj w Google, także więc to są te same informacje, ale polecam Operę. App Store oczywiście jest to sklep z aplikacjami od Apple, na którym się wszystkie aplikacje jabłkowskie od jabłka instalują, czy różnych innych firm, po prostu sklep z aplikacjami do Apple jest domyślnie i każdy taki jest. No i tutaj na dole na tym pasku mamy kontakty, wszystkie zapisane, ostatnie połączenia, wszystkie połączenia, klawiaturę i SMS-y. To jest oryginalne systemowe i aparat. Aparat, proszę bardzo. Także tak sobie tutaj na dole to dodałem. Także to jest główna strona i mam tutaj jeszcze jedną stronę, w której mam potworzone foldery. Bo Apple teraz, ogółem Apple teraz ostatnio, w ostatnich latach się naprawdę zmieniło na lepsze. Według mnie i według wszystkich chyba też. Bo można sobie normalnie ikonki ustawić, gdzie się chce, można sobie doinstalować przeglądarkę, jaką się chce, można po prostu sobie tworzyć foldery, a w starych iPhone'ach, w starych iOS-ach nie można było sobie nawet ikonek przestawić, tylko przestawiać ikonki tak i one się wszystkie przestawiają, że są obok siebie, także ikonki musiałeś mieć tak, jak Apple sobie wymyśliło i ustawienie ikonek, to tak ma być. A tutaj w nowszych wersjach iOS-a w iPhone'ach można sobie dostosować ikonki, jak się chce, można zainstalować przeglądarkę inną, Można zainstalować, zrobić sobie foldery, także naprawdę Apple przeszło na lepsze i co mi się bardzo podoba, to jest USB typu C. Szlag bym nie trafiał, jakbym musiał za każdym razem ładować go z Lightning. Do samochodu bo musiałbym mieć dwa kable Lightning, do domu musiałbym mieć dwa kable Lightning, do warsztatu, do powerbanka i nie mógłbym ładować, bo wszystkie kable ogółem w domu mam USB typu C. Wszystko. A jakbym miał iPhone'a na Lightning, to by było przerąbane, dlatego dobrze, że Apple dopiero w 15, czyli tej, co ja mam, jest wprowadzony USB typu C. W 14 było to Lightning iPhone'owskie. Więc tak, wracając do tematu, co my tu mamy? Narzędzia. To jest folder, który stworzyło Apple. Dyktafon, kompas, miarka, lupa, kalkulator, tłumacz, to jest tłumacz od Apple. Przydaje mi się często. No i tu mam foldery, które ja stworzyłem, tu jest folder od Apple. Czy tutaj wstawiłem wszystkie aplikacje, które były już domyślnie po zakupie iPhone'a przez jabłko zainstalowane. Tylko po prostu wsadziłem tutaj, bo ja z tych aplikacji od Apple nie korzystam w ogóle, bo mi to jest zbędne, ale nie odinstalowuję, bo się to czasami przydaje. Gry mam tutaj, to są takie wyścigówki, jakieś gry samochodowe, co się samochodami jeździ. Czasami to gram, ale mnie w nich reklamy wkurzają. No i tutaj jest folder taki tworzyłem mało używany. To są aplikacje, które ja instalowałem, ale używam ich mało, ale czasami używam. Fancy Keyboard to jest takie coś, mogę wam pokazać, do czego to jest. Wejdziemy sobie w mój kanał i weźmiemy klawiaturę. I jak się kliknie to można sobie ustawić taką klawiaturę. Ja akurat ustawiłem Nezuko z Demon Slayera. I do tego jest właśnie ta aplikacja, że ona wprowadza zmianę w iPhone'ie, że ustawia się takie animowane klawiatury. Bez niej byłaby tylko szara, zwykła klawiatura od Apple. GarageBand i Garage Ringtone to są, co były sobie, GarageBand był z iPhone'em, Garage Ringtone ja zainstalowałem. Ogółem te dwie aplikacje są potrzebne, żeby utworzyć swój dzwonek w iPhone'ie, swoją muzykę. Ja akurat ustawiłem piosenkę z Bad Apple jako dzwonek w telefonie, no i musiałem użyć tych aplikacji, żeby swoją muzykę wgrać jako dzwonek w iPhone'ie. Kolejna rzecz to są nawigacje. Pierwsza to jest Janosik. To jest to, co widzieliście w odcinku z Tira na tablecie. Ogółem tak. Janosika użyłem dzisiaj, bo jechałem dzisiaj do klienta, więc dzisiaj sobie tego Janosika użyłem.
Janosik to już Wam to omawiałem w odcinku z tira, że jest to nawigacja w telefonie, co też ostrzega przed radarami, przed policją i przed różnymi takimi utrudnieniami na drodze. Nawet spoko nawigacja, także to jest Janosik. Tylko Janosik ma te same mankamenty, że potrafi wyprowadzić w pole. Więc pierwsza rzecz to Janosik, druga rzecz to jest Google Maps. Jeśli chodzi o nawigację, to częściej korzystam z Janosika, a Google Maps mam z powodu takiej funkcji jak Google Street View. Street View to jest taka opcja, że można sobie wejść i jechać po ekranie i patrzeć na przykład, co jest przy danej ulicy, coś takiego, takie mapy wirtualne. Także do tego mam właśnie Google Maps, nawigacja i mapy od Google'a. Kolejna rzecz, kalendarz, to jest oryginalny od Apple, rzadko korzystam. I tutaj jest Chrome, przeglądarka też awaryjnie, Google Chrome. Także to mamy w folderze tym. Kolejny folder jest to folder o nazwie do anten, który ja otworzyłem. I mam tutaj aplikacje, które wykorzystuję do anten. Pierwsza rzecz to jest SatFinder. SatFindera używam, nawet dzisiaj użyłem do tego, żeby sprawdzić, w którym kierunku jest satelita. Tu jest takie kółeczko i w momencie, teraz nie wiem, jak wam pokazać, bo satelita jest z tamtej strony i do góry, to nie mam jak tak telefonu nagrywającego przestawić, ale ogółem kierujemy aparatem w niebo i w momencie, kiedy aparat będzie ustawiony centralnie na satelitę, to to kółeczko zrobi się zielone i wtedy wiemy, że tam, gdzie jest ustawiony aparat telefonu, znajduje się satelita. Przydaje mi się to, oczywiście reklamy są w tym niestety, przydaje mi się to, żeby sprawdzić, czy na przykład jak montuję czaszę satelitarną klienta, żeby po prostu sprawdzić, czy po drodze do satelity, montując czaszę na przykład nisko na ścianie, czy nie trafię na przykład w budynek czy w drzewo. Żebym nie musiał później takie anteny odkręcać i podnosić, przenosić w inne miejsce, po to, bo antena satelitarna zasłonięta nie odbiera. Także to jest SatFinder. No i DVB-T Finder to jest to, co bardzo często chodzi w wyjazdach. Sprawdzam, tu akurat mam ustawione, bo sobie sprawdzałem, jaki nadajnik jest w Tarnowie, tak z ciekawości, o jakiej mocy. To można sobie manualnie, albo jak się ustawi sobie GPS-em, to on automatycznie sprawdza wszystkie nadajniki, Skierniewice, Bartniki u nas są najbliżej, Raszyn. Także to jest aplikacja do ustawiania anten telewizyjnych, naziemnych, sprawdzania odległości do nadajników i ich mocy. Używam tego w momencie, kiedy jadę tirem, to po prostu sprawdzam sobie w tej aplikacji, który nadajnik jest najbliższy i w którym kierunku mam antenę sobie ustawić. Po prostu wchodzę tutaj, tak jak na przykład u nas to jest kierunek Raszyna. No, tu jesteśmy i antenę mamy skierowaną tak jak ta kreska.
No i kierując antenę tak jak ta kreska, jest po prostu nadajnik w tamtym kierunku i ustawiam tę antenę sobie w tirze. Tylko niestety szlag nie trafia czasami z tymi aplikacjami, jest to dla mnie nie do wytrzymania i czasami się denerwuję z tymi reklamami, po prostu muszę przeczekiwać te reklamy. Ale fajna aplikacja, polecam DVB-T Finder, naprawdę się bardzo przydaje. Nawet przydaje się instalatorowi, tak jak mi, bo u klienta mogę sobie wstępnie sprawdzić, w którym kierunku jest nadajnik przed ustawieniem anteny miernikiem. I kolejna aplikacja to jest Repeater Book. To jest aplikacja coś na podobieństwo DVB-T Findera, ale pokazuje ona przemienniki krótkofalarskie. Czyli przemienniki amatorskie, krótkofalarskie, w którym są kierunku, północny zachód, tego typu rzeczy. I na jakich częstotliwościach. Najbliższy do nas to jest Skierniewice, SR7 DCS, pasmo 70 cm, jak widać. U nas ogółem wszystkie są na 70 cm najbliżej przemienniki. Wszystkie są na 70 cm, a najbliższy przemiennik na 2 metry jest w Pruszkowie. 135 MHz. Także tak. Także to jest aplikacja do sprawdzania częstotliwości i kierunku przemienników krótkofalarskich i odległości do nich. Także takie mamy zakładce do anten, rzeczy typowo do anten. Kolejna zakładka do kamer, to jest do moich kamer monitoringu, aplikacja BCS Point do wideorejestratora, do kamer analogowych CCTV, które mam zamontowane na domu. Wideorejestrator jest na strychu, podłączony do sieci, do switcha, jest w serwerowni, w szafie i tu mam podgląd na żywo z każdego miejsca na świecie tego, co się dzieje na podwórku. I druga aplikacja do kamer to jest Alfred Camera. To jest aplikacja, która ze starego smartfona robi kamerę monitoringu. No i ostatni cały ten folder to jest do urządzeń takich ogólnych. ZTE Link to jest aplikacja do mojego routera ZTE internetu mobilnego, co wożę w aucie. Tu można sobie sprawdzić wszystkie te parametry routera i można go konfigurować, czy sobie tutaj zmieniać hasło, sobie sprawdzać, jaki jest zasięg w tym momencie, czy karta jest włożona i tego typu rzeczy. Kolejna Smart Drive to jest aplikacja do gniazdek takich bezprzewodowych Smart Home, co się wkłada do gniazdka i mam do nich podłączone lampki, mogę sobie w tej aplikacji włączać i wyłączać tym Tylko gdzieś mi się wylogowuje. Dobra, później się zaloguje, bo ta aplikacja już sama wylogowuje po czasie. No i Lenovo Life to jest jeszcze aplikacja do mojego zegarka. To jest zegarek Lenovo, jak widać. Zegarek Lenovo. I to jest aplikacja, która się łączy z tym zegarkiem i ona to pokazuje kroki, kalorie, postęp, mila i tego typu rzeczy. Także tak. Także tyle by było z folderów. Tu jest aplikacja hasła, w której się zapisują wszystkie hasła, jakie się wpisywało w iPhone'ie. Oczywiście dostęp do nich odbywa się za pomocą skanu twarzy Face ID, także nikt przypadkowy, nawet jakby telefon był odblokowany, to nikt nie zobaczy tych haseł, bo również musi się skanować twarz. A rozpoznaje telefon tylko moją twarz, także jest to dobrze zabezpieczone. Kolejna rzecz jest to CapCut. To jest taka aplikacja do montażu wideo na Jabłkofona. Tylko tutaj też jest reklama. I używam tego do filmów. W momencie, kiedy na przykład film mi się przerwie i mam dwa krótkie odcinki, to te dwa filmy łączę ze sobą i tworzę długi odcinek. Ostatnio, jak widać, w tym CapCucie stworzyłem film, co jest na moim kanale pod tytułem Nadajniki RTV, RTCN, mix filmików, gdzie tam po prostu połączyłem za pomocą tego CapCuta kilka po prostu shortów z YouTube sobie połączyłem w jeden długi film za pomocą tej aplikacji. CapCut chyba jest na iPhony, bo powiem szczerze, ja go nie widziałem na Androidzie jeszcze. To on jest chyba dostępny tylko na iPhony, na iOS-a, ten CapCut, ale fajnie, fajnie to chodzi. Renderować ten iPhone, nawet szybko renderuje filmy, bo ma dobry procesor, także fajne to jest. Kolejna rzecz jest to Zdamy, to aplikacja do nauki prawa jazdy. I ostatnia rzecz jest to ustawienia od Apple. Tu się wszystko ustawia. Ustawienia ogólne do telefonu. Także tak, wszystko Wam już tutaj ogółem pokazałem na tym ekranie. Co ja tutaj mam? Tutaj jak wyjdziemy na górę, to mam takie podstawowe funkcje, jak włączenie latarki. To nawet nie wiem, co to jest. Nie chcę klikać, żeby czegoś nie przestawić. To jest kalkulator, aparat. To też nie wiem, co to jest. To jest budzik, to jest nagrywanie ekranu. To ucho to jest jakaś ochrona słuchu, ale to jest zbędne. Skupienie, funkcja. Nie wiem, czemu ona ma służyć. To jest do oblotu ekranu, że można sobie zablokować, żeby się ekran nie obracał. Wyciszenie dźwięku, regulacja jasności, regulacja dźwięku, odtwarzacz. Jak chodzi na przykład opera, to mogę sobie tutaj W to kliknąć i sobie muzykę z tego odtwarzać. No i tutaj wszystko takie typu Wi-Fi. Także tak, chrzaniłem. No, przez przypadek weszłem Wi-Fi, ale jak widać tych sieci Wi-Fi w domu mam bardzo dużo. Czy tak, Wi-Fi, jestem teraz z 5 GHz połączony, dane komórkowe, Bluetooth, AirDrop, AirDrop to jest usługa jakaś od Apple, nie używałem i nie wiem, do czego służy. VPN, ten VPN to w ogóle teraz chyba weszedł z najnowszą wersją iOS-a, którą mam. I hotspot osobisty to jest router Wi-Fi. Także tak, także ogółem takie rzeczy mam w swoim iPhone'ie. Proszę bardzo. Wszystkie aplikacje Wam już pokazałem, jakie mam w iPhone'ie, z których najczęściej korzystam. Z tych <coughs> na przodzie, na pierwszej stronie korzystam najczęściej. Z tych już mniej, ale też czasami korzystam. Także pogrupowałem se wszystko. Nie jest tak jak w starych iPhone'ach, że miałbym wszystko na kupie jedno obok drugiego, tylko sobie ustawiłem po prostu na tym ekranie tak jak chciałem, se pogrupowałem. Jeżeli chodzi o tego iPhone'a, to do tej pory jak na razie jest bardzo dobrze. Nie zawiódł mnie do tej pory. Telefon chodzi bardzo szybko. Nie zawiesza się w ogóle. Z Samsungami miałem, że potrafił Samsung się przywiesić i nie chciał chodzić. iPhone jeszcze do tej pory przez kilka miesięcy mi się nie zawiesił. Aparat jest dobry, także iPhone dobrze chodzi. Jak na razie z iPhone'a jestem zadowolony. iPhone oczywiście to jest iPhone 15 Pro, bo go już widzieliście, także iPhone 15 Pro. Prawie najnowszy model, bo ja go kupowałem wtedy, kiedy jeszcze nie było iPhone'a 16. Dopiero chyba miesiąc po kupieniu tego telefonu wyszła 16. Także telefon spoko. Nie narzekam na razie. Pokazałem wam przy okazji, co mam na iPhone'ie. Więc dobra, to by było na tyle. Do zobaczenia, cześć.